Ja pamiętam, jak złapałem się na tym, jak skończyłem skakać i <clears throat> pojechałem do Drawska na trening z moim pilotem Rafałem Martonem. Poszliśmy wieczorem do restauracji i on sobie zamówił tam, nie pamiętam już, chyba pizzę, a ja sobie wziąłem krewetki. No i przynieśli mi taką kupę tych krewetek i ja obieram z tej panierki i jem te krewetki. I on tak patrzy na mnie z takimi oczami i mówi, co ty to robisz? Ja mówię, no krewetki jem, nie? No po co tę panierkę ściągasz? Ja mówię, o kurczę. To jest po prostu zboczenie zawodowe, że, że łapiesz się w pewnym momencie, że, że to, co wykonywałeś przez ileś tam lat, po prostu masz tak zakodowane, że nawet nie myślisz o tym, że możesz to zjeść. Dzisiaj znów wracam do tego, że czasem zdrapuję czy ta z kotleta, czy gdzieś tam e, z tych krewetek tę panierkę, bo też jakby bardziej myślę o, o, o zdrowiu, o tym, że, że faktycznie ten tłuszcz, który jest
Bo chcesz wrócić, zobaczyłeś, że Kasai może, to...
nie, nie do końca, ale wiem, że gdzieś tam pewne rzeczy, partie <laughs> zaczynają rosnąć i to nie jest, nie jest dobre. Ja pamiętam, jak z moją teściową kiedyś, jak kotlety smażyła i mówi, to jak ściągasz tę panierkę, to ja ci usmażę bez. Ja mówię, nie, nie, to nie tak działa. Mówię, ten, ten tłuszcz do tej panierki właśnie wsiąka, jak se ściągnę ją, to jem te, to czyste mięso, be, bez tego tłuszczu.
Tak.